Gdy byłam małą dziewczynką, nad rzeką rosły przepiękne kępy ślazówek o kwiatach białych i różowych. I było tam mnóstwo owadów, w tym także trzmieli. I bardzo lubiłam zamykać je tak o w kwiatach ślazówek. Trzmiele tam brzęczały, denerwowały się, obijały się o płatki kwiatów, a potem wylatywały rozzłoszczone. Ale nigdy nie zrobiły mi krzywdy, ja zresztą też im krzywdy nie zrobiłam. Co najwyżej troszeczkę podniosłam im ciśnienie. Witam, witam z ogrodu marzeń, niesamowicie słonecznego, ciepłego. Na niebie ani jednej chmurki, niebo kryształowe i kwitną te przepiękne maki, maki wschodnie, maki tureckie, odmiana Brilliant. Bardzo piękna odmiana, to są kwiaty, taka ciemny, ciemny pomarańczowy kolor, troszeczkę wpadający na czerwień. Wszystko zależy od pory dnia, od pory światła. Ja wiem, że teraz, gdy słoneczko świeci, może niedokładnie tutaj ten film będzie nagrany, ale z kolei gdy jest cień, to te kwiaty pozostają zamknięte i nie będziemy mogli zobaczyć, jak one wyglądają w środku, a są niezwykle ciekawe, są czarne, mają czarne pręciki i delikatne czarne przebarwienia na płatkach. Niezwykle piękna odmiana. Mam też o kwiatach białych, różowych, łososiowych, ale one już nie są takie dorodne jak tutaj ta kępa. Dlaczego ta kępa jest e, tak piękna, tak dorodna? Maki kochają słońce, maki kochają miejsca zaciszne i bardzo suche. I tutaj takie miejsce jest, ale to nie tylko to miejsce powoduje, że ten mak wspaniale się rozrasta i wysiewa, bo tutaj jest pełno młodych siewek, z czego się bardzo cieszę. Rozrasta się dlatego, że ma tutaj spory kawał miejsca wyłącznie dla siebie. Natomiast tamte maki, które mam, rosną pośród innych bylin i nie najlepiej się czują. Zdecydowanie lepiej jest posadzić tak, aby mak miał większą swobodę dla siebie. Troszeczkę to miejsce chwilowo pozostanie puste, ale można posadzić jakieś jednoroczne rośliny, żeby właśnie nie było takie puste. I będę musiała pozbierać nasionka i znaleźć takie miejsce w ogrodzie, aby te pozostałe odmiany maków, które mam, miały właśnie tak dużo miejsca dla siebie jak ten mak. Ja maki uwielbiam nie tylko w porze kwitnienia, bo teraz wyglądają przepięknie, a pąków kwiatowych w tym roku jest po prostu mnóstwo, cała masa. Muszę powiedzieć, że jest to dosyć odporny mak. Jedynie lubią go ślimaki, zwłaszcza gdy pojawiają się Młode listki, to wówczas wczesną wiosną ślimaki zdarza się, że żerują na tych młodych listkach, trzeba uważać, ale poza tym nie sprawia mi tutaj żadnego kłopotu. Jest to roślina, która ma, tak by się wydawało, szorstkie, ostre liście i rzeczywiście troszeczkę tak jest, ale są one takie, nawet powiedziałabym, przyjemne w dotyku. Jest to taka hortiterapia, gdy poznajemy kolory, faktury, zapachy, smaki, więc jeśli dotykamy takich liści, to też jest dla nas jakaś forma zdrowotnej terapii. Cieszy mnie najbardziej to, że jest to mak zimozielony. Jesienią liście żółkną, wówczas przycinam je. Trzeba wyczuć ten moment, ponieważ bardzo szybko odrastają już liście zielone i pozostają one zielone, zimozielone przez całą zimę aż do następnej jesieni. Więc żeby nie zniszczyć tych młodych, wyrastających liści, te zaschnięte trzeba przyciąć szybko, a ponieważ im starsza kępa, im bardziej dorodna, to tym bardziej właśnie szybciej te liście od środka zaczynają wyrastać i trzeba uważać, żeby je nie zniszczyć. No i będę miała tutaj problem, bo będę musiała rzeczywiście znaleźć dla pozostałych maków takie fantastyczne miejsce, a nie będzie to łatwe zadanie, bo tutaj już jest właśnie przeznaczone dla tego maka, już tutaj widzę kilka fantastycznych siewek i wysiały się też maki peoniowe, jednoroczne, ale one póki co mogą tutaj być, bo ja zbieram nasionka i też wysiewam w różnych miejscach, a najlepiej wszystkie rośliny, ale nie tylko maki, te, które się wysiewają, świetnie wysiewają się na żwirku, na ścieżce żwirowej jest bardzo dużo maków peoniowych, dlatego też delikatnie e, tam pracuję, nie plewię, nie niszczę, niech maki zakwitną, bo może się okazać, że będą to jakieś bardzo ciekawe kolory, a kolory są fantastyczne, bardzo piękne, od białego prawie po taki, można powiedzieć, czarny kolor. Nie zauważyłam tylko niebieskiego. I wracając jeszcze do tych maków wschodnich, ja Państwu polecam, tylko jeśli będziecie sadzić, musicie rzeczywiście przeznaczyć większy kawałeczek terenu dla tych maków wschodnich, tureckich. No i samo to, że lubią suszę. Gdy jest bardzo, bardzo sucho, bardzo długotrwała susza, no to wtedy trzeba je troszeczkę podlać, ale one są bardzo tolerancyjne wobec suszy i świetnie nadają się tutaj właśnie do naszego ogrodu, który na przestrzeni lat stał się tym ogrodem zdecydowanie bardziej suchym. Jest to miejsce południowy stok, wieczny miejsce i tutaj trzeba dobierać teraz takie rośliny, które po prostu znoszą takie warunki, bo uprawa roślin Tych, które bardziej lubią wilgoć, no i jest trudne, trzeba cały czas podlewać, pilnować. Natomiast takie właśnie rośliny jak mak radzą sobie doskonale, a kwitł będzie bardzo długo, bo wydawało mi się na początku, że pąków jest niedużo, ale one cały czas tutaj z głębi wyrastają i na długich takich łodyżkach pojawiają się pąki, później kwiaty. No nie chcę tutaj tego liczyć, bo naprawdę jest ich bardzo dużo. O, z każdej strony, gdzie bym nie spojrzała, widzę pąki kwiatowe. A oto kępa maków wschodnich w całej okazałości. Osiągają wysokość około jednego metra, może troszeczkę wyżej. Liście takie troszeczkę jakby szorstkie, zielone, ostre, wydają się być niedelikatne, kłujące, ale to nieprawda, są bardzo dosyć takie przyjemne w dotyku. No i piękne, piękne kwiaty. Teraz słońce troszeczkę przeszkadza, ale gdy jest tutaj cień, to z kolei kwiaty pozostają zamknięte i nie widać wnętrza maku, co tutaj się dzieje, a dzieje się sporo. Do zobaczenia.